Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 10. odcinku z serii Wasze Zajebiste Bitwy. W 10. odcinku zobaczycie gracza Warzey z klanu KAZNA na czołgu Is-3 na mapie Ukryta Wioska w epickiej, totalnie epickiej bitwie, jaką ugrał ten oto gracz z 34 tysiącami bitew na koncie, 2836 punktów WN8 i 61% win ratio. Może co prawda to nie jest drugi Floris, którego pokazywałem w poprzednim odcinku z serii Wasze Zajebiste Bitwy, ale jest to po prostu gracz, na którego ja przynajmniej zwracam uwagę, bo po prostu jak wam wcześniej powiedziałem, lubię patrzeć na statystyki fioletowych ludzi i to, co teraz widzieliście tego gracza w tej VC 4502A i T34, tak się nie robi i nie należy lepszemu graczowi blokować drogi. No, zresztą statystyki tych graczy mówią same za siebie, więc cóż, czemu wybrałem tą powtórkę? No raczej nie dlatego, że jest kiepska i że Warzey tutaj nic nie zrobił, bo do tej serii to też nie biorę powtórek, które są słabe, ale nie biorę też powtórek, które tak, jakby to powiedzieć, wywalają w kosmos, jeśli chodzi o damage i słabszych nie biorę. Nie, to akurat u mnie to tak dużych wymagań do tej serii nie ma w porównaniu do Fai, który ma chyba największe wymagania, żeby dostać się do tej serii. KW-85 schowany za domkiem i nasz bohater teraz próbował prawdopodobnie zniszczyć ten domek, no ale nie udało mu się, bo trafił w dach, a nie w ścianę budynku, bo ogólnie ten budynek można też zniszczyć, strzelając w jego ścianę. Najlepiej jest to robić na łączeniu obydwu ścian pociskiem odłamkowo-burzącym. Wtedy niszczymy obydwie części tego budynku i LCMX spadnie prawdopodobnie w tym momencie. 365 punktów uszkodzeń i zaraz zobaczycie strzał za kosmiczny damage, jakim będzie, a zresztą ja nie będę mówić. KW-85, znerfiona siemka, 299 punktów uszkodzeń. Są to chyba najmniejsze uszkodzenia, jakie może wylosować ISowi trzeciemu, T29 gra na cooldowna i KW-85 spada 412 punktów damage'u. Korzystając z chwili, omówmy ISA trzeciego. Jest to radziecki czołg ciężki 8 poziomu, który był już wiele razy nerfiony i No i ten strzał był trochę dziwny, no ale cóż. Ma on ten przód tak fajnie wyprofilowany w kształcie takiego noska, który swego czasu naprawdę bardzo dużo dingał i nie trzeba było się nim kątować, bo dolna płyta, w którą teraz wszystko wchodzi, wtedy nie wchodziło i naprawdę bardzo ładnie można było klepać stalowe ściany na tym czołgu. Po prostu wyjeżdżało się przodem do na przykład takiego T29, boom, pestka, nic tam nie mógł zrobić. A teraz, no akurat jak teraz Warzey stoi, to spokojnie ten T29 by przebił, ale że chyba nie przycelował uważnie, to skończyło się to tak, jak się skończyło, że on ucieka z <laughs> 40 HP na koncie, a nasz kolega Warzey jest jeszcze w ogóle nietknięty. Wpakował piękną pestkę Tigerowi 2 za 383 punkty damage'u i zrobił to po raz kolejny, tym samym kolejny raz go detrakując, bo... Ale to chyba już wiecie, strzelając w kółko napędowe, nie dość, że detrakujemy czołg przeciwnika, to jeszcze zadajemy mu obrażenia. T34 nie trafił, a nasz kolega odpłacił mu za 407 punktów damage'u. I chyba głupstwo teraz powiedziałem, bo odpłacił to byłoby raczej w przypadku, jakby ten T34 by strzelił naszego ISA trzeciego, a raczej ISA trzeciego gracza Warzey, a kolega by mu oddał. No raczej nie muszę mówić, że AT7 już ma mokro w gaciach i już nie żyje. 279 punktów uszkodzeń, a T34, który stoi za naszym bohaterem, z garą Bęcki, boom! Piękny damage, 447, o 1 HP mniejszy niż maksymalne losowania damage'u ISA trzeciego. Tiger 2, no się szykuje chyba na oddanie strzału, ale w sumie ja nawet nie wiem, jak to weszło, bo sam wiele razy przycelowywałem w te policzki obok jarzma Tigera 2 i boom, T34 spada i patrzcie, ile damage'u ma już na koncie nasz kolega, 4692 i można by powiedzieć, że jeszcze jeden strzał i tu się kończy mój rekord, jeśli chodzi o damage w ISie trzecim. Warzey ma już 5 fragów i prawie 5000 damage'u. Prawie, bo Pantera M10 popełni cholernie duży błąd, wychyli się, co się skończy dla niej tak, boom, szósty frag, 5036 damage'u i teraz robi się nieciekawie, bo dużo czołgów jest w rejonie bazy i Warzey musi się wracać, ale jako że jest to gracz z Klanu, który jest bodajże trzeci pod względem statystyk na serwerze europejskim, no to raczej trudno by tu było przewidywać coś innego niż powrót na bazę. Super Pershing wali z Golda i uszkodził kierowcę naszemu koledze. Boba Bania? A raczej nie wiem, Boba Bania czy Bobadanie? Nie wiem zresztą, jak to się wymawia, mniejsza z tym. Kolega się dingnął, ale teraz się nie dingnie, 413 punktów damage'u, Centurion 1 wyjeżdża i Zapeka spokojnie go przebija. No. Kilka miesięcy temu, jeszcze, znaczy kilka miesięcy temu, półtora roku temu raczej dokładnie, Is-3 spokojnie by w takiej sytuacji dingnął i nawet w tym przypadku byłby nie do przebicia, no ale już dostał tyle nerfów do tego pancerza i spokojnie Centurion 1 może go przebić. Już nie pamiętam, ile on ma penetracji, ale spokojnie by się dingnął, tak samo jak ten Super Pershing, który prawdopodobnie też nawala z golda. I według mnie co jest dziwne, bo czołgi premium są do jasnej cholery do zarabiania, a nie do walenia goldem. No ale cóż, jak ktoś nie umie grać z penetracją na poziomie 175 versus Is-3 od przodu, no to sorry. Ja w porównaniu z E25, nie waląc goldem, byłem w stanie spokojnie z 300 metrów ISA trzeciego przebijać, co oczywiście przed nerfem nie byłoby możliwe. Boom, Super Pershing, niestety nie udało się w niego trafić, co ten gracz w Super Pershingu wykorzystuje i detrakuje naszego kolegę, ale Warzey zrobi nim to, co powinno się z nim stać. Wykańcza go 6,5 tysiąca punktów damage'u, Cromwella zabija gracz Bońka przez 0. No i jest trochę kiepska sytuacja, bo Warzey ma 31 punktów HP, ma tylko jeden pocisk goldowy, 3 pociski odłamkowo-burzące, które mają penetrację tylko 68, ale to spokojnie, spokojnie na typka 59 wystarcza. Ale typek już wiedział, że Warzey jest tutaj w tych okolicach i może być wycelowany właśnie w ten sposób, tylko że na tamten drugi wyjazd. Akurat miał tutaj cholernie dużo szczęścia, że nie był wycelowany od razu na naszego kolegę i to jest zasadniczy błąd. Jakby on go tutaj teraz zdjął, to bitwa mogłaby być przegrana. No ale nie jest przegrana, 9. frag, no i cóż. Widzimy się w podsumowaniu tej bitwy. A raczej słyszymy. Hehe. A tak się prezentują statystyki pobitewne. Gracz Warzey z klanu KAZNA na czołgu Is-3 na mapie Ukryta Wioska zdobył Spartanina, Ridleya Waltersa, duży kaliber, specjalistę, obrońcę i stalową ścianę oraz udało mu się wbić odznakę mistrzowską Aspancerny. Pff, to raczej byłoby trudne nie wbić tej odznaki za ponad 6000 damage'u. Jednak ten wynik Troszkę mnie zdziwił. 7350 punktów doświadczenia z premką na gwiazdce razy 2. To bardzo ładny wynik. I 94 708 kredytów zarobione na tej bitwie. Na tle swojej drużyny wyszedł najlepiej, bo z takim wynikiem no trudno byłoby nie wyjść najlepiej na tle swojego teamu. No szkoda, że ten jeden frag gdzieś uciekł, bo naprawdę mógłby wpaść o wiele bardziej wartościowy medal od Rodleya Waltersa, czyli medal Pula za 10 fragów, ale i tak bitewka bardzo ładna. 25 strzałów, 23 trafienia, 22 przebicia. 14 strzałów trafionych w naszego kolegę i 1350 damage'a potencjalnego przyjętego na klatę. 11 394 tysiące kredytów na plus. No, prawie 2 km przejechane i jeszcze 700 damage'a zrobione po wykryciu. Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale tu jest także 1470 punktów doświadczenia za jakąś misję, czy coś to było. No w sumie nie wiem co, ale tak. 1960 bazowego expa bez żadnych wspomagaczy, to po prostu kosmiczny wynik. Więc cóż, nie będę tutaj tym razem łamał angielskiego, bo pewnie jak słyszeliście po poprzednim odcinku, mój angielski is not on good level, on good skill. But ale umiem coś tam po angielsku powiedzieć. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i cóż, trzymajcie się.